Ostatnie tygodnie to nie najlepszy okres dla tej oto drużyny, dla P S G Stali Nysa. Podopieczni Daniela Plińskiego w ostatnich tygodniach nie prezentują zbyt wysokiej formy. Dość powiedzieć, że na pięć ostatnich spotkań siatkarze z Nysy aż trzykrotnie musieli uznać wyższość rywala. Po pierwsze trzy do zera z Aluronem C M C Warta Zawiercie. Po drugie G K S Katowice i również porażka trzy do zera. I Trefl Gdańsk również porażka trzy do zera. W tym czasie były jeszcze dwa zwycięstwa, między innymi z Barkomem Każany Lwów trzy do zera i z B B T S-em Bielsko-Biała również trzy do zera. Ja postanowiłem zająć się tymi porażkami. Dlaczego? Postanowiłem zająć się porażkami. Porażkami, które są bardzo dotkliwe, bo to nie są porażki, w których zespół z Nysy jest gorszy w końcówkach, lecz to są porażki, kiedy rywale przeważają dość mocno, dominują przez całe sety. Po graczach z Nysy ciężko nawet zobaczyć jakąkolwiek wolę walki, co jest chyba najgorsze w tym wszystkim, bo wiesz, jak cię przegrywasz mecz indywidualnościami, przegrywasz w końcówce, to, to można zrozumieć. Jeśli przez cały set ostro walczysz, twoja gra jest na dość dobrym poziomie, to takie porażki kibice wybaczają, ale jeśli przez cały set, przez cały mecz nie jesteś w stanie nawet odrobinę nawiązać walki z przeciwnikiem, no to ciężko się to ogląda. I ostatnie te trzy porażki bardzo, bardzo smutne, z Aluronem bardzo, bardzo trudne granie. Trener Pliński robił zmiany, jednak nie przynosiły one żadnego efektu. Tam zawiercianie prezentowali się naprawdę dobrze. W poniedziałek z G K S-em Katowice również G K S Katowice grał tak, że w sumie ciężko jakkolwiek spojrzeć, ciężko jakkolwiek ciężko jakkolwiek to nazwać, no bo nie wiem, co się wydarzyło z drużyną w tamtym spotkaniu. Ja rozmawiałem przed spotkaniem, usłyszałem opinię, że raczej, raczej porządne nastawienie, że jest walka. To był mecz bardzo senny, bowiem zespół P S G Stali Nysa jeszcze nie wygrał z G K S-em Katowice. Przed tamtym spotkaniem to było pięć porażek na pięć spotkań, bilans brutalny, ale wydawało się, że to jest ten moment, kiedy zespół z Katowic można pokonać. Jak wspominałem wcześniej, ja rozmawiałem z siatkarzami przed spotkaniem, ze sztabem szkoleniowym przed spotkaniem i raczej było dobre nastawienie. Wszyscy myśleli, że to jest ten mecz, w którym to zespół z Nysy wyjdzie zwycięsko. Tak się jednak nie stało. Zespół z Nysy przegrał trzy do zera. Straszne spotkanie, straszne spotkanie. Kapitalna gra Quirogi po stronie Katowic, również Kuba Szymański dokładał swoje.
No ogólnie cały zespół G K S-u prezentował się wybitnie. Trener Pliński rotował, bardzo rotował, jednak nie przynosiło to kompletnie żadnego efektu. I w konsekwencji zespół z Nysy przegrał spotkanie trzy do zera. No i mecz kolejny, czyli mecz z Treflem Gdańsk, który był wczoraj. No i znów od samego początku dominacja Trefla w każdym elemencie. Już trener Pliński nie robił aż tak wielu zmian. W podstawowym składzie wyszedł Zuel Grawi, jednak zaprezentował się bardzo, bardzo, bardzo źle. Zu zazwyczaj nie gra w podstawowym składzie. Dotychczas się słyszało, że go blokują limity, które bardzo dotykają zespół Stali. No i Zu nie prezentował się dobrze. Jedynym zawodnikiem, który po stronie Stali grał na jakimś konkretnym poziomie, był Wasim Ben Tara. Kolejne jego dobre spotkanie. Tam z G K S-em nie zagrał najlepiej. Tam Kento Miyaura wchodził i próbował coś ratować. I w sumie nawet nieźle mu to wychodziło, bo ta gra nie wyglądała jako aż tak tragicznie. No ale to nic nie dało. Zarówno w Katowicach, jak i w Gdańsku. W trzecim set w Gdańsku, który przez chwilę ożywił tą drużynę. Pojawiła się jakaś lepsza gra, no ale potem nieskończony atak przez Kamila Kwasowskiego, a serwisowy Bartłomieja Bołądzia i było po meczu. Ja postanowiłem po meczu sprawdzić, jak to wyglądało w dotychczas, dotychczas rozegranych spotkaniach. No i zespół P S G Stali Nysa wygrał czternaście spotkań, z czego wygrane z drużynami, które są nad Stalą, ledwie dwie. Pamiętne zwycięstwo z grupą A Z S Zaksa Kędzierzyn-Koźle trzy do zera i zwycięstwo również u siebie z A Z S-em Olsztyn. Pozostałe mecze z tymi drużynami to same porażki, do, straszne, straszne to jest. No ale ja sprawdziłem jeszcze jedną rzecz. Drużyna P S G Stali Nysa na te czternaście spotkań aż dwunastokrotnie wygrywała pierwszego seta i to też jest pewnego rodzaju argument za tym, dlaczego ta drużyna tak wygląda. Ja, wiesz, przed chwilą wspomniałem, że jak rozmawiam z siatkarzami przed meczem, to wygląda to dość dobrze, tam jest pozytywne nastawienie, wszystko się zgadza. Ale jeśli wchodzą w mecz i na przykład zagrywka nie siada, nie ma tej mocy w, w polu serwisowym i potem pojawia się jeszcze nieskuteczny atak i drużyna Nysy siada, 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 siada. I ta gra już potem totalnie nie wygląda. Nie ma potem już energii, woli walki. W sensie wola walka i energia pewnie jest, ale no kompletnie gdzieś tego nie widać na parkiecie. Rywale przeważają i potem w konsekwencji wygrywają. Jedyne dwa spotkania, kiedy Nysa wygrała, przegrywając pierwszego seta, to z Barkomem, z Barkomem Karżanem lub w Krakowie, gdzie gospodarze wygrali pierwszego seta, potem w drugim secie kontuzja Wasila Tupciego, zmiana Daniela Plińskiego i nagle stanęła gra Barkomu i Nysa zaczęła lepiej funkcjonować. Tam fajnie Rafał Buszek się wtedy prezentował, też dobre wejście wtedy zaliczył Zuel Grawi, Patryk Szczurek też moim zdaniem wtedy fajnie, fajnie, fajnie prezentował się.
No i wtedy Nysa wygrała trzy do jednego i to jest pierwsze spotkanie, kiedy Nysianie odwrócili los spotkania i drugie spotkanie, kiedy Nysianie odwrócili los spotkania, to mecz z P G S Bełchatów w Bełchatowie. Choć tamten mecz też był bardzo, bardzo specyficzny. Pierwsze dwa sety to zespół z Nysy w fazie obronnej, w fazie defensywnej, w przyjęciu, rozegraniu wyglądało to wszystko dobrze, ale brakowało skuteczności w ataku. Ja podkreślałem, byłem na tym spotkaniu w Bełchatowie i podkreślałem, że jeśli pojawi się skuteczność w ataku, po, po drugim secie zdaje się, tam spotkałem kogoś i mówiłem, ten mecz jeszcze nie jest przegrany, bo tu jeszcze coś można z tego wyciągnąć, jeśli poprawi się skuteczność w ataku. No i tak się też stało. Zespół z Nysy zaczął grać zdecydowanie lepiej w ataku i następne dwa sety na kontro Nysy. I potem w tiebreaku ciekawy początek, tam pamiętam Mateusz Bieniek pięć asów serwisowych, albo nie pięć asów serwisowych, ale Bełchatowianie zdobyli pięć punktów z rzędu. No i potem Nysa się odrodziła i w konsekwencji to Nysa wygrała mecz w Bełchatowie trzy dwa. I to był wielki comeback, to był wielki comeback Stali, drugi w sezonie. Czyli na czternaście spotkań zaledwie dwukrotnie Stal wracała do spotkania po przegranym pierwszym secie, a w Bełchatowie po przegranych dwóch setach. Brutalne, brutalne, niestety, no ale takie są fakty, takie są statystyki i z tym nie ma co zbytnio dyskutować, no bo tak jest po prostu. No i wczoraj też dodałem post na Twitterze i przy okazji dostałem zapytanie o to, jak wyglądała drużyna P S G Stali Nysa po tym, jak wygrała pierwszego seta i ile razy przegrali. Taka sytuacja miała dwa razy miejsce. Raz z, Bar- z projektem Warszawa u siebie, gdzie pierwszy set dobry w wykonaniu Nysy, chyba tam był pierwszy mecz za kadencji Piotra Grabana. Projekt teraz prezentuje się doskonale za kadencji tego szkoleniowca, ale okej. Wracając do wątku meczu Stali z projektem w Nysie, no to tam dobry pierwszy set w wykonaniu Nysy, wygrany, to w Mikołajki szóstego grudnia. Ale od drugiego seta kapitalnie zaczął się prezentować Nils Klapwijk. Chłop zagrał wtedy tam na takiej skuteczności, że to jest aż niesamowite. On od tamtej pory nie zagrał takiego drugiego spotkania w Plus Lidze. No i Nysa stanęła wtedy, no w sensie stanęła, oni cały czas grali w miarę poukładaną siatkówkę, ale no Klapwijk zagrał na takim poziomie, no i w konsekwencji projekt wygrał to spotkanie trzy do jednego. I druga taka sytuacja, kiedy Nysa przegrywała seta, przegrywała nawet kiedy Nysa wygrywała seta, a nawet wygrywała dwa sety, to w starciu z P G S Bełchatów, u siebie tym razem. No i podopieczni Daniela Plińskiego wtedy prowadzili dwa do zera. Potem Skra się odrodziła i tam fantastyczny wynik punktowy Atanasijewicza, już dokładnie nie pamiętam tego, ile on wtedy punktów zdobył, ale tam Atanasijewicz z Biel-, Bieńkiem kapitalnie pociągnęli grę Bełchatowianie, to Bełchatowianie wygrali tamto spotkanie trzy do dwóch.
Kurczę, ja się zastanawiam, skąd się biorą, skąd się bierze taka sytuacja, no bo cały czas mam wrażenie, że drużyna przed meczem doskonale wie, co ma robić, doskonale zdaje sobie z tego sprawę, jak ma ta gra wyglądać. I też wydaje mi się, że problemem jest głowa. Dlaczego głowa? No bo pan, w Nysie jest ogromna presja. W Nysie jest coś, to jest miasto, które bardzo mocno żyje siatkówką. No i jeśli pojawiają się gorsze wyniki, to nagle coś się nie zgadza. I kibice to nie jest tak jak w innych klubach, że wprost nie mówią o tym, jak to wygląda, tylko w Nysie jest od razu gadanie o tym, że jest źle i tyle. Nie ma ukrywania, że jest wszystko super, hiper, mega. Nie. Ale to jest jeden czynnik. Drugi czynnik jest też taki, że są tam siatkarze, którzy pamiętają doskonale to, co się działo w poprzednim sezonie. A pamię- to, co się działo w poprzednim sezonie, to każdy doskonale wie. Nysa utrzymała się po barażach, po fatalnym sezonie, po serii wielu, wielu, wielu porażek. Naprawdę tragicznie się oglądało ten zespół w poprzednim sezonie. No i moim zdaniem zawodnicy też mają coś takiego, że jak to jest coś takiego, że okej, jest lepiej niż w poprzednim sezonie, ale więc okej, utrzymanie mamy, ale nie ma tego awansu jeszcze troszeczkę wyżej. Ja wiem, że ludzie w klubie są zadowoleni z tego, co w tym sezonie jest. Bo nie oszukujmy się, miejsce ósme po dwudziestu sześciu kolejkach zakończonych, chyba tak. To jest wynik rewelacyjny, ale ja pamiętam spotkania w tym sezonie, kiedy zespół z Nysy prezentował się naprawdę, naprawdę dobrze. To jest drużyna, która jest w stanie ogrywać najlepszych w tej lidze. No i nie mówię to bezpodstawnie, bo ja obserwuję tych chłopaków. Tam Gierżot wielki potencjał, Ben Tara wielki potencjał, siatkarze na naprawdę wybitnym poziomie, tylko tam po prostu musi się wszystko zgrać. A w Nysie się wszystko zgrywa, kiedy jest dobry początek. Więc kluczem do sukcesu Stali Nysa jest odpowiednie, moim zdaniem, odpowiednie wejście w mecz. Jeśli tego wejścia nie ma, to potem tej, tej gry też nie ma. I kurczę, ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, czemu tak się dzieje. Tak samo w meczu z Katowicami było, byłem w Katowicach i przed meczem super ekstra nastawienie, a w meczu no nie dało się to patrzeć, no kompletnie gdzieś boli walki, nie było tego zagrzewania, co zawsze imponowało w drużynie P S G Stali Nysa w tych meczach, kiedy Nysa wygrywała, no i tam wszyscy koło siebie tak przytulanka ostro, dawać, jazda z nimi. I tego w tych Katowicach zabrakło. Zabrakło również tego w Gdańsku. Dopiero w trzecim secie chyba przy wyniku dwanaście jedenaście albo wtedy, kiedy P S G Stal Nysa za pierwszy raz na prowadzenie, nie pamiętam już dokładnie przy jakim wyniku to było. No i to był pierwszy raz, kiedy zespół z Nysy zagrzewał siebie do walki.
No i klucz, atmosfera. Jeśli jest atmosfera na wysokim poziomie, to i Nysa prezentuje wysoki poziom, a jeśli jest to wejście takie markotne, nie ma tej wielkiej energii, to potem ta Nysa też nie funkcjonuje. No i to jest klucz chyba pytanie do sztabu szkoleniowego, dlaczego tak się dzieje, że w jednym momencie są w stanie wejść z wiarą, a w drugim nie są w stanie wejść z wiarą. Nie rozumiem tego, no ja tego naprawdę nie pojmuję. Tak od wczoraj siedzę i myślę, no i kurczę, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Za chwilę ktoś powie, że Nysie play-offy odjadą. Wczoraj ktoś to fajnie na Twitterze nazwał, że to jest na razie wyścig ślimaków o te play-offy. No bo tak, no Suwałki mają mecz z Olsztynem u siebie, kluczowy i co, przegrywają trzy do zera. Bełchatów wygrał teraz z grupą Zaksa Kędzierzyn-Koźle trzy do zera, ale co z tego, jak w poprzednich kolejkach prezentowali się jak drużyna na pozycję czternastą, a nie drużyna, która ma umiejętność na to, aby umiejętności i skład i potencjał na to, aby w tej lidze być w top cztery, top sześć, a nie na takim miejscu, jakim jest aktualnie P G S Skra Bełchatów. No ale to nie jest materiał P G S Skra Bełchatów, tylko materiał P S G Stali Nysa. Więc będę rozmawiał o P S G Stali Nysa. No i no i cóż, Nysa wciąż może wywalczyć te play-offy. Teraz w piątek mecz z Asseco Resovią. Asseco Resovia też w ostatnich tygodniach po tym nieudanym Pucharze Polski nie prezentuje dobrego poziomu. Zostali ostro zjechani w Zawierciu. Dzisiaj grają mecz i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale ich rywalem jest Bielsko-Biała, więc pewnie luźne trzy punkty wpadną na konto Resovii. No i przyjadą do Nysy. Będzie pełna hala, będzie pełny obiekt. No i zobaczymy, jak to się potoczy. No teraz no już nic nie zależy od P S G Stali Nysa, bo nie oszukujmy się, jak Nysa przegra z, z Resovią teraz, czy za dwa tygodnie z projektem Warszawa na Torwarze, no to to będą porażki, które nikogo nie zszokują. No i Nysa straciła, jeśli straciła, jeśli przegra play-offy, to przez to, co się wydarzyło w poniedziałek w Katowicach i wczoraj w Gdańsku, no. Takie są w tym momencie realia. No smutno, bardzo smutno, no ale no cóż poradzić. Ja też pamiętam w zeszłym sezonie porażka za porażką, wszystko przegrane. No i udało się w konsekwencji utrzymać tą PlusLigę, jest na co jeździć, ale kurczę, patrzę się na tych chłopaków, ja w nich widzę duży potencjał i naprawdę, no zastanawia mnie to, co się wydarzyło w tym spotkaniu przed G K S-em Katowice i te, w trakcie spotkania z G K S-em Katowice i teraz w Gdańsku, że po prostu była drużyna i nie ma. I w Zawierciu również to samo. Była drużyna i nie ma drużyny.
Smutne, może już zawodnicy myślą o następnym sezonie. Wiadomo, że część z nich już w Nysie grać nie będzie, część będzie. Teraz do składu wrócił Kuba Abramowicz, który też <laughs> bardzo długo nie grał. Zazwyczaj wchodzi z ławki, no tam zawsze trener Pliński podkreśla, że oni mogliby sobie losowanie robić, kto wychodzi w podstawowym składzie, bo, bo trzech na podobnym poziomie, no i tu zgoda, no niestety żaden z nich, czyli Konrad Jankowski, Dominik Krawczyński, właśnie Kuba Abramowicz nie prezentują wybornego poziomu tak, aby któryś z nich mógłby od razu, można byłoby sądzić, że nadaje się do podstawowego składu. No ale skoro funkcjonowało to przez tyle kolejek, fajnie się to rozwijało, to dlaczego teraz nie idzie, no? Przyjęcie, ktoś powie, że strzelnica, że w Gierżota jak trafisz, to on potem popłynie, ale Michał Gierżot w niektórych spotkaniach też dobrze wyglądał. Teraz druga runda nie jest może aż tak dobra w jego wykonaniu, może nauczyli się go łapać tam w obronie. No ale to jest wciąż bardzo dobry siatkarz, więc też nie rozumiem, co się stało z Michałem, bo to też nie jest zawodnik, który prezentuje tak wysoki poziom, aczkolwiek w spotkaniu z Barkołem zagrał nieźle, więc Wasim Ben tara, no jedyny siatkarz, który gdzieś trzyma wysoki poziom. Cima Żukowski, no do Cimy jest taki problem, że mówi się, że nie gra, mało gra z krótkiej, czyli zagrywa piłkę do środkowych, albo pipe'a, czyli zagranie w, na drugą linię. No ale też patrzmy się na przyjęcie, właśnie Gierżot czy Kwasowski, no to są nieźli przyjmujący, no ale to jest mimo wszystko strzelnica. No i wiadomo, jeśli Cima nie ma tego, nie ma tego przyjęcia idealnie, idealnego na ręce, to on też musi biegać. Wiadomo, że wtedy też możliwości rozgrywania się troszeczkę kurczą i wtedy jest granie Ben tara, Gierżot, Kwasowski. No i to musiało prędzej czy później siąść. Ja też to gdzieś rozumiem, ale mówię, no najbardziej mi chodzi o to, że w tej drużynie już gdzieś nie ma tej woli walki. To jest, kurde, zastanawiające. Dlaczego tak się dzieje? I to mnie martwi, to mnie bardzo martwi i mam nadzieję, że przed meczem z Resovią gdzieś ta pełna hala ich zmotywuje. Może sami gdzieś w głowach ułożą sobie to tak, że mecz z Resovią będzie wygrany. Nie wiem jak, ale mam nadzieję, że tak to się zakończy. Ja też z Michałem Gierżotem rozmawiałem po meczu w Katowicach i on podkreślał, że jest mu wstyd. I też miałem nadzieję, ja widziałem ich w Katowicach, oni byli naprawdę wkurwieni na to, co zrobili. I myślałem, że mecz w Gdańsku będzie taki, że oni już sobie po prostu zagrają. Zagrają na fajnym poziomie. Niestety tak się nie stało. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Okej, trochę pogadałem. I to byłoby na tyle w tym materiale. Powiedzmy, że to było Tełke wyjaśnia. Mam nadzieję, że wam się to przyjemnie oglądało te dwadzieścia minut mojego gadania.
Ale cóż, ja przełamuję swoje bariery, ja jeszcze jakiś czas temu nie potrafiłem tak długo gadać do kamery i tak płynnie. Teraz gadam, z tego się cieszę, mam nadzieję, że Wam też to się podoba. Nie wiem, czy do końca wyjaśniłem, choć w sumie ciężko nazwać to wyjaśnieniami. No ale okej, mam nadzieję, że takie treści Wam się podobają. I jeszcze jeden wątek, o którym zapomniałem powiedzieć, a mianowicie wątek liberów P S G Stali Nysa. I wielu, wiele osób narzeka na postawę Kamila Dębca. Ja teraz przed chwilą sprawdziłem statystyki i Kamil Dębiec ma poziom pozytywnego przyjęcia na poziomie czterdziestu czterech procent, więc to nie jest aż takie tragiczne przyjęcie, jak tak się mówi o Kamilu, że jest beznadziejnym libero. To nie jest może libero z najwyższej ligowej półki albo ze średniej ligowej półki, ale to jest niezły libero. On zostanie w Stali prawdopodobnie na następny sezon. Dołączy do niego Kamil Szymura, który jest w rankingu ósmy. Kamil jest no, w czwartej dziesiątce. No ale cóż. No ale jest do Kamila zarzut, że słabo przyjmuje i okej, w meczu z Gdańskiem, chociażby w pierwszym secie, bardzo dobrze w niego celowali. Było tam kilka asów serwisowych na nim. No i w takich sytuacjach, kiedy Kamil dobrze nie wchodzi w mecz, ja się zastanawiam, czemu nie ma zmian na Szymona Binka. Hmm? Niejednokrotnie Szymon Biniek w tym sezonie wchodził do obrony. A dlaczego nie wchodzi do przyjęcia? Może jest jeszcze gorszy niż Kamil Dębiec i jego współczynnik przyjęć byłby nie na poziomie czterdziestu czterech procent, a na poziomie piętnastu procent. Ale dlaczego mu nie dajemy szansy? No i to nie jest też tak, że mam zarzut do Daniela Plińskiego. To, to totalnie nie tak. Ale ja po prostu pewne rzeczy nie rozumiem. Ja uważam, że pewne rzeczy należy spróbować. Jeśli nie wyjdzie, to okej. Przynajmniej wtedy wiesz, że spróbowałeś. No a tu Szymon nie dostał jeszcze szansy w tym przyjęciu. No kurde, nie dostał. No a ma statystyki obron dość dobrym poziomie, a przyjęcia nie, nie daje go. No, że aż tak się Szymon źle prezentuje na treningu, no kurczę, nie wiem. No a jak pozostali przyjmujący w P S G Stali Nysa, no to właśnie Kwasowski fatalnie i Gierżot też fatalnie, więc i tak najlepszym przyjmującym jest Dębiec, który i tak nie ma dobrych liczb. Który i tak ma niezłe liczby, ale nie ma bardzo dobrych liczb. No i też wczoraj mnie zdenerwowało to trochę, jak większość zagrywek była w Luka Perry'ego. Luke Perry, jak teraz możecie sobie porównać, De- Dębiec czterdzieści cztery procent, Luke Perry sześćdziesiąt trzy procent przyjęcia. Wow! To jest absolutny lider w tej tabeli. Kolejnego wyprzedza o wiele, wiele punktów procentowych. No i Michał Gierżot też mówił o game planie, że ten game plan zanika, bo się zmienia sytuacja na boisku. I okej, to jest, Michał ma absolutną rację. Tak często się dzieje, że jeśli zaczyna się mecz, to potem ten game plan się zmienia, bo game plan jest zależny od tego, jak wygląda sytuacja na boisku. Ja też rozumiem, że trafienie w kogoś innego nie jest takie proste.
No i tyle, ok? No i w trzecim secie pojawiły się zagrywki w stronę Zhanga i Sawickiego. No i zaczęli mieć problemy gdańszczanie w przyjęciu. Więc można było od samego początku zagrywać kogoś innego niż Perry. To mnie naprawdę irytowało wczoraj dość mocno. Jeśli patrzę się na statystykę przyjęcia i Perry na takim wysokim poziomie, to się powinno zrobić absolutnie wszystko, żeby go unikać. Żeby on jak najmniej piłek przyjmował. Jak najmniej. A przyjmował wczoraj bardzo dużo tych piłek. Może tu jest też gdzieś przyczyna, może tu jest gdzieś problem, że zawodnicy nie realizują planu taktycznego, który mają nałożony przed spotkaniem. Może tu jest gdzieś przyczyna tego, że w drużyna, z tymi drużynami to nie wygląda, z tymi drużynami, gdzie są mecze ważniejsze, nie wygląda tak, jak to powinno wyglądać. Okej, tyle. Dzięki.